Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku będę rozdawał model P jedenaście C w skali jeden do trzydziestu dwóch z firmy I B G. Tak jak widzieliście na poprzednich moich filmach, model jest w całości. Wycięte zostały tylko te główne elementy po to, żeby sprawdzić, jak one pasują do siebie. I jeszcze jedna mała uwaga, model zostanie wysłany do zwycięzcy w momencie, kiedy zostaną otworzone normalnie poczty polskie, czyli placówki Poczty Polskiej będą pracować w takich samych godzinach jak poprzednio, bo w tej chwili po prostu nie mam fizycznie dostępu do, do, do żadnej z placówek Poczty Polskiej w godzinach, kiedy mógłbym po prostu to wysłać. Także taki jest warunek, waruneczek tego i tyle w temacie, więc teraz zacznijmy losowanie. Liczba jeden, początkowa sto pięćdziesiąt osiem, to jest tyle komentarzy tutaj się zebrało pod tym filmem. Sortujemy od najnowszych, od najnowszych i losujemy. sto szesnaście, czyli mamy sto szesnaście, mamy w sumie <clears throat> sto szesnaście, będzie mi łatwiej liczyć od tyłu, czyli sto szesnaście e, odjąć sto pięćdziesiąt osiem, to jest czterdziesty drugi komentarz od dołu. Czyli zjeżdżamy sobie na sam dół i liczymy. Jesteśmy na dole. czterdzieści wyszło tutaj mi czterdzieści dwa. Tak, tak jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa. Tak, czterdzieści dwa, czterdzieści dwa. Czyli Grzesiek dziewięćdziesiąt siedem. Um, Żeby móc usprawnić zakup nowej gabloty, gdyż aktualnie nie mam już miejsca na nowe ulepy, więc też nie kupuję. A jakby taki, to już nie mam wyboru i załatwić nową przestrzeń trzeba będzie. No Grzesiek, gratulacje moje. Wygrałeś, po prostu wygrałeś i teraz tylko adres mi podaj. Tak jak powiedziałem, wyślę Ci ten model, jak tylko, <clears throat> jak tylko otworzą pocztę. I teraz tak, dziękuję wszystkim za udział, dziękuję za to, że tak gromnie braliście, gremialnie braliście udział w tym konkursie. Następnym modelem do rozdania będzie chyba Leopard albo Abrams. Abrams, tak, Abramsa mam jakiegoś do rozdania, ale to za jakiś czas. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał. Ja buduję w tej chwili to ustrojstwo. <laughs> Straszna tragedia, straszna tragedia, generalnie straszna tragedia. Nie, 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 już się nie wysławiam. W tej chwili robię sobie już troszeczkę wolnego. Mam urodzinki, więc sobie mm, odpuszczam e, temat budowy na dzień dzisiejszy. Jutro w planie mam malowanie Panzer jedynki. Taki, taki plan. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeszcze raz dzięki. Grzesiek, e, gratulacje. Bardzo fajny model wygrałeś. Do zobaczenia.